Wesprzyj kanał i postaw wirtualną kawkę. Link w opisie.
Proszę o przejście. Przejście. No ale to jest wniosek, który ma charakter polityczny. Generał, generał zrzekł się swojej funkcji na kilka dni przed wyborami, a więc został sam, włączył się w kampanię wyborczą, a dodatkowo dziś rządzący,
Ale generałem się jest, a ministrem się bywa. I pan się lubił fotografować na tle żołnierzy, przechwalając się pana politycznymi osiągnięciami.
bo miałem osiągnięcia.
Mówił pan murem za polskim mundurem, a teraz pan obraża generała wojska polskiego.
Tak jest. I stawałem murem za polskim mundurem wtedy, kiedy celebryci atakowali polskich żołnierzy i strażników granicznych, którzy, którzy bronili polskiej granicy.
A generałowie zwykle byli marionetkami.
A w przypadku wspomnianego generała, najpierw media i politycy ówczesnej opozycji, a i teraz rządzący atakowali mnie, że wiedziałem o sprawie, a nie powiedziałem, a sam generał w akcie oskarżenia stwierdza, że nie wiedział. No więc o co w tym wszystkim chodzi? O politykę chodzi.
No ale pisze też, że pan żądał od niego wygłoszenia nieprawdziwego komunikatu, groził mu pan konsekwencjami personalnymi, jeżeli takiego nieprawdziwego według niego komunikatu nie wygłosi.
Ja jestem,
Mówi wprost, że był kozłem ofiarnym w pana rękach.
ja jestem przeciwny przenoszeniu polityki na salę sądową, ale jeżeli większość teraz w Sejmie będzie za tym, żeby przenosić politykę na salę sądową, to ja złożę sam akty, prywatne akty oskarżenia wobec polityków większości dziś rządzącej, którzy mnie obrażają, pomawiają. No i tutaj cała lista.
Ale jakie na przykład?
No,
Czy kto pana pomawia?